Taka nieco dziwna dzisiejsza niedziela dla mnie, bo zamiast w konfesjonale przy ołtarzu między ludźmi siedzę sobie w ciszy swojego pokoju. W sumie nie od dzisiaj, bo praktycznie od wtorkowego popołudnia. Ale pomyślałem sobie dosyć, znaczy no, wychodzić nie mogę, bo ciągle o tym sanepid mi przypomina. Dosyć już tego chodzenia ciągle w dresie. Dzisiaj niedziela, jeszcze na dodatek niedziela radości, więc biała koszula i to nie tylko do tego filmu, ale też żeby dobrą niedzielną kawę w tej białej koszuli wypić. Niedziela radości, stąd witając Cię dzisiaj chcę Ci powiedzieć i porozmawiać z Tobą o Bożej instrukcji szczęścia i radości. Taka to będzie nieco uproszczona instrukcja, bo też gdyby ktoś miał taką całkowicie w pełni, oczywiście tą w pełni można wyrazić prosto, żyj z Bogiem. No dobra, więc dzisiaj troszeczkę o szczęściu i radości, które czasami są bliżej niż nam się wydaje, więc zasłuchajmy się w dzisiejszą niedzielną Ewangelię. To trzeci rozdział Ewangelii według świętego Łukasza, werset od dziesiątego do osiemnastego. Gdy Jan nauczał nad Jordanem, pytały go tłumy, cóż mamy czynić? On im odpowiadał, kto ma dwie suknie, niech jedną da temu, który nie ma, a kto ma żywność, niech tak samo czyni. Przychodzili także celnicy, żeby przyjąć chrzest i pytali go, nauczycielu, co mamy czynić? On im odpowiedział, nie pobierajcie nic więcej ponad to, ile wam wyznaczono. Pytali go i żołnierze, a my co mamy czynić? On im odpowiedział, nad nikim się nie znęcajcie i nikogo nie uciskajcie, lecz poprzestawajcie na swoim żołdzie. Gdy więc lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w sercach co do Jana, czy nie jest on Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On chrzcić was będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku dla oczyszczenia swego omłotu. Pszenicę zbierze do spichrza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Wiele też innych napomnień dawał ludowi i głosił dobrą nowinę. Zanim do tej Bożej instrukcji sobie przejdziemy, to szybkie zaproszenie, bo ja z całą radością w czwartek o północy, w nocy z czwartku na piątek kończę moją izolację, spowodowaną oczywiście kowidem, ale czuję się już zdecydowanie lepiej. W piątek chcę Cię zaprosić z radością na kolejny wieczór uwielbienia do naszej parafii. Świetny plakat powstał, widzisz go teraz tutaj. Najbliższy piątek o godzinie dziewiętnastej w Bazylice Świętego Wojciecha w Mikołowie przyjdź, byśmy adwentowo czuwali, uwielbiali Pana Boga. Dobra, Dzisiejsza liturgia słowa, dwa pierwsze czytania, tam między innymi słowa Pan jest pośród ciebie, odnowi swoją miłość. I z listu do Filipian drugie dzisiejsze czytanie, Pan jest blisko. A więc zresztą tego oczekujemy przecież, przyjścia Pana, Emanuela, Boga z nami. Pan przychodzi, by wejść ze mną w większą bliskość w moim własnym życiu. To nie jest jakaś perspektywa bliskości. To nie jest jakaś bliskość, która ma się wydarzyć gdzieś, nie wiadomo do końca gdzie, gdzie trzeba udać się na jakieś szczególne miejsce. Oczywiście trzeba się udać na to miejsce, by tej obecności doświadczyć, jakąś ją przeżyć, ale ta bliskość, chce Bóg, by wydarzała się w konkrecie mojego życia. A więc Bóg przychodzi i chce każdego z nas odnajdywać w naszym własnym życiu. W tym wszystkim, co stanowi dzisiaj treść mojego życia. A kiedy my jesteśmy gdzie indziej, kombinujemy sobie coś na boku, tak to najogólniej nazwijmy, nie? Szukamy, nie wiem, jakiejś treści, jakiejś przestrzeni poza jakby naszym życiem, poza tym, co właściwie, słusznie, godziwie i prawdziwie jest dzisiaj treścią mojego życia. Jak jestem gdzie indziej, to wtedy nieco się Bogu gubimy, bo On chce nas odnajdywać, nawiedzać, zapraszać do bliskości w tym realnym konkrecie tego, co jest dzisiaj, tu i teraz treścią mm, mojego życia. Nie, a my ciągle, czasami tak często myślimy sobie, gdybym miał więcej, gdybym miał inaczej, gdyby było inaczej, bo ja muszę, to czy tamto. Nie, to, to dzisiejsza Ewangelia. Nie pobierajcie więcej ponad to, co wam wyznaczono. Kto ma dwie suknie, wystarczy ci jedna. To jakieś duże ogólniki, ale nie, czyli mm, żyj tym, co ci prawdziwie tu i teraz do życia potrzebne. Przeżywaj w całej pełni i chciej cieszyć się tym, co dzisiaj jest ci dane. I oczywiście od razu dodalibyśmy, gdyby to było takie proste. Są chwile, że to jest proste. To chwile pomyślności w naszym życiu, gdy wszystko się układa, wtedy tu właściwie większej filozofii nie ma. Przychodzi to bez większego problemu, ale są takie momenty, chwile próby, przeciwności, kiedy jest to zdecydowanie trudniejsze. Kiedy może i też czasami tak bywa, przecież mm, sam nie jestem sobie w stanie z tym poradzić. Gdzieś przygnieciony jakąś trudnością. Nie, ale Pan jest zawsze.
pośród nas. On zawsze przychodzi, by być pośród ciebie, by wchodzić w bliskość z twoim życiem. To nie jest zapowiedź, to nie jest jakaś perspektywa czegoś, co kiedyś się wydarzy. Bóg tu i teraz, w tym, co tu i teraz jest twoim życiem, chce czynić cię radosnym i szczęśliwym. I oczywiście ta prawda napotyka na wiele przeciwności w nas, na jakiś nasz opór, na nasze zranienia. Szeroki temat i nie sposób tego teraz i miejsce rozwijać. Ale Pan Bóg chce nam mówić, uwolnij się. Uwolnij się od tej drugiej sukni. Oczywiście to nie, nie chodzi o to, wiemy dobrze, żeby teraz, nie wiem, nie mogę sobie czegoś, to nie, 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 nie o to w ogóle biega. Ale uwolnij się od tego, jakby było gdyby. Uwolnij się od tego, że jak będzie więcej, to wtedy dopiero będzie można osiągnąć jakieś szczęście. I oczywiście są jakieś przypadki skrajne. Skrajne, kiedy wszystko tak się posypie, ale poza może jakimiś przykład, przypadkami zupełnie skrajnymi. W każdej chwili, a może nawet i nawet w tych najbardziej skrajnych. Pan Bóg chce nam mówić tu i teraz. Tu i teraz, w tym, co teraz się dzieje w twoim życiu, w tym, co teraz przeżywasz, w tym, ile masz, co masz, jak masz i jak jest. Tu i teraz ja twoje życie chcę nawiedzać, chcę zapraszać cię do bliskości, chcę czynić cię szczęśliwym. I tu i teraz chcę działać w twoim życiu. A więc Bóg nie tyle chce dać jakąś perspektywę radości, choć ta perspektywa też jest w takim rozumieniu, że wierzę, Boże, że trzymając się Ciebie, ja w tej radości będę wzrastał, w tej jakiejś głębi przeżywania szczęścia. Ale Bóg mówi tu i teraz, nawiedzam Twoje życie. Tu i teraz chcę być przy Tobie. Działam dzisiaj, będę działał jutro, pojutrze i, i nie opuszczę Cię, również wtedy, gdy wszystkie włosy Twoje już będą siwe. Przeżywaj w całej pełni to, co jest Ci dzisiaj dane. Niech serce Twoje będzie tam, gdzie dzisiaj jest Twój skarb. Nie myśl o tych skarbach, które możesz mieć, innych, większych, nie wiem. Problem jest wtedy, kiedy chcę więcej inaczej, niż Pan chce mi dzisiaj dawać. Żyję jakąś, czy jakąś iluzją, czy jakąś projekcją, czy jakimś wybieganiem do przodu na zasadzie takiego unieszczęśliwienia siebie. Dlatego um, Dzisiejsze drugie czytanie list do Filipian. Pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Dlatego też chcę dzisiaj wołać, dlatego Cię zachęcam, Panie, strzeż moich myśli, by nie błądziły na jakieś peryferia mojego życia, szukając szczęścia i radości w tym, w czym Ty dzisiaj nie chcesz mi tego szczęścia i radości dawać, bo Ty, Panie, jesteś dzisiaj w tym, co jest w moim życiu. Nie? W... Chociaż nie pozbawionym braków, nie pozbawionym trudności, nie pozbawionym jakiejś przestrzeni, które frustrują. W tym dzisiaj chcę Cię dzisiaj czynić szczęśliwym, mówi Pan Bóg. W Twoim konkretnym życiu dzisiaj, tej niedzieli. Dzisiejsza Ewangelia to już będzie znacznie krótsza myśl. Też jako taka instrukcja szczęścia i radości. Nie? Nie uciskajcie nikogo, nie znęcajcie się. Czyli możemy powiedzieć, żyj w zgodzie z ludźmi, żyj w jedności z ludźmi. Twórz, buduj dobre relacje, bo do radości, do szczęścia potrzebujesz Boga i bliźniego, byś mógł kochać Boga i bliźniego i też oczywiście samego siebie. Dlatego po raz kolejny ta myśl, tak, jesteśmy sobie nawzajem potrzebni. Potrzebujemy dobrych relacji. Też w kontekście tych momentów, kiedy jest trudno być tu i teraz szczęśliwym. I tu kojarzy mi się już tak zupełnie na koniec piosenka nieco zapomnianego i trochę chyba niedocenianego polskiego wokalisty Tomasza Żółtko. Pomóż mi. Pomóż mi, przecież do Ciebie wyciągam ręce. Umiem czasami zawołać tak, gdy jest mi trudno. Pomóż mi, siostro, bracie, pomóż mi, potrzebuję Cię. Ale też umieć zauważyć te wyciągnięte ręce, byśmy umieli tworzyć taką przestrzeń pewnego wzajemnego szczęścia, budowania tego szczęścia, dawania go sobie nawzajem, otwierania sobie na niego oczu. Zachęcam Cię na koniec, by może tą piosenkę posłuchać. Taka bardzo uproszczona, bo do tej instrukcji, Bożej instrukcji szczęścia i radości wiele, wiele można by jeszcze pododawać. Pewno jeszcze to nieraz będziemy czynili. Więc jeszcze raz zapraszając Cię na wieczór uwielbienia w najbliższy piątek do Mikołowa, życzę Ci radosnego przeżycia niedzieli. A ponieważ ja już wracam do sił, więc dzisiaj biorę się za świętego Pawła i jutro już rano zapraszam do kolejnego spotkania z nim, jako tym, który ma nas uczyć życia. Warto tu i teraz uwierzyć, że Pan chce nawiedzać moje konkretne życie i czynić je radosnym i szczęśliwym.
Dobrej Bożej, radosnej niedzieli, dobrego, błogosławionego tygodnia.